Kaplica Heinzla wzniesiona została w latach 1899-1903 po śmierci Juliusza Heinzla, barona von Hohenfelsa w 1895 roku. Przez wiele lat były poczynione remonty od podziemia poprzez elewację zewnętrzną, kopułę, wymianę okien, remont wnętrza. Teraz możemy świętować poświęcenie i oddanie do użytku, do liturgii tej kaplicy, która tak mocno jest wpisana tutaj w nasze środowisko łódzkie. Jest jednym z najpiękniejszych obiektów na cmentarzu Starym w Łodzi.
Wspomożenie nasze w imieniu Pana. Módlmy się. Boże, przez Ciebie wszelkie stworzenie osiąga światło życia. Ty otaczasz ludzi taką miłością, że nie tylko żywisz ich z ojcowską troską, lecz miłosiernie obmywasz ich z grzechów i sprowadzasz nieustannie do jedności z Chrystusem, który jest ich głową. W swoim miłosierdziu postanowiłeś, że grzesznicy, którzy przyjmą chrzest, umrą dla grzechu i powstaną do nowego życia razem z Chrystusem, aby stać się członkami Jego ciała mistycznego i dziedzicami wiecznej nagrody. Prosimy Cię, pobłogosław tę odnowioną kaplicę dedykowaną świętemu Juliuszowi papieżowi. Spraw, abyśmy z wszystkimi braćmi i siostrami, którzy będą w tej kaplicy sprawowali święte obrzędy, doszli do niebieskiego Jeruzalem. Przez Chrystusa, Pana naszego.
A teraz poświęcenie krzyża. Módlmy się. Panie nasz Boże, Twój Syn umiłowany umarł na krzyżu, aby wszystkich ludzi zbawić. Prosimy Cię, racz pobłogosławić ten krzyż. Wzmocnij naszą wiarę, abyśmy mieli wiekuiste uczestnictwo w owocach śmierci i zmartwychwstania Syna Twojego, Pana naszego Jezusa Chrystusa, który z Tobą i z Duchem Świętym żyje i króluje na wieki wieków. Na koniec pragnę odczytać stosowny dekret. Mając na uwadze dobro duchowe wiernych, którzy na cmentarzu pod wezwaniem świętego Józefa w Łodzi będą uczestniczyć w pogrzebach, aby modlić się o zbawienie i czcić pamięć swoich bliskich zmarłych, w oparciu o kanon 1223 Kodeksu Prawa Kanonicznego, eryguję niniejszym w odrestaurowanym mauzoleum rodziny Heinzlów kaplicę pod wezwaniem świętego Juliusza I papieża. Zezwalam jednocześnie na sprawowanie w tej kaplicy świętych czynności z zachowaniem przepisów kanonu 1225 Kodeksu Prawa Kanonicznego. Dan w Łodzi 27 czerwca 2015 roku, w dniu uroczystego poświęcenia odnowionej kaplicy Mauzoleum rodziny Heinzlów. Podpisany arcybiskup metropolita łódzki i ksiądz Zbigniew Tracz, kanclerz kurii.
Rodzina Juliusza Heinzla odegrała wielką rolę w naszym mieście już w XIX wieku, a później w XX. Zatrudniali wielu ludzi, czynili wiele różnych dobroczynnych dzieł. 15 lat temu ta rodzina ofiarowała tę kaplicę archidiecezji łódzkiej i choć była to kaplica grobowa ich rodziny, to jednak ta kaplica stanęła tutaj właśnie teraz jako obiekt, można powiedzieć, kościelny, czyli będzie funkcjonowała jako obiekt kościelny, gdzie będziemy sprawować liturgię pogrzebową.